Hejka, witajcie. Jest bardzo ważna sprawa. Uwaga, uwaga! Będę miała psa. Tak, dobrze usłyszeliście. Psa. Uwaga, uwaga, on będzie wyglądał o tak. Dobra, nie będzie wyglądał tak samo, bo pokazuję to z kalendarza. Pewnie będziemy mieli podobnego psa, tylko szczeniaka. Albo białego, albo takiego złotego. To jest taki złoty bardziej. A jest jeszcze dokładnie taki sam, tylko że biały. Ale ja nie wiem, czy będziemy miały białego, czy złotego. Pewnie się zastanawiacie, czy będzie odcinek z podobnym psem? Oczywiście, że tak. No sami zobaczcie, jaki piesiołek słodki. A jeszcze sobie trochę poczekam na niego, bo musimy znaleźć tego psa w dobrej cenie. No i oczywiście blisko nas. Pewnie się zastanawiacie, jaka to rasa. Już wam mówię, to jest rasa Golden. Jak sobie piszecie na Google albo coś takiego, to pewnie wyskoczy wam takie słodkie piesiołki. Albo zastanawialiśmy się, czy Labradora wziąć, ale no nie wiem. Labradory też są słodkie. Labradory są podobne do tego słodziaczka, ale mają krótszą sierść i więcej futerka im wypada. No i wszędzie pewnie by leżało to. A czy wy macie Labradora albo Goldena? Jeżeli macie któregoś z tych psów, to zostawcie łapkę do góry i subika. A teraz pokażę wam te rasy, które były w kalendarzu i czy mi się podobają. No, to znaczy wszystkie rasy mi się podobają, ale są takie niektóre takie, no, nie umiem wam tego wytłumaczyć. Niektóre są takie bardziej słodsze, a niektóre takie bardziej wyglądają agresywne. Ale nie oceniajcie psa po wyglądzie. Oceniajcie go, jaki jest. To ja wam pokażę, jaka rasa mi się podoba. To znaczy pokażę wam w kalendarzu, jakie są i która mi się podoba. Tak wygląda właśnie początek. Zobaczcie, tu jest golden. Ale przypominam, niektórych nazw nie pamiętam. O, Akurat wiem, jak ten pies się nazywa, bo bardzo kiedyś go chciałam. To jest rasa husky. No po prostu uwielbiam takie wielkie psy. Małe też są słodkie, ale takie wielkie. Takie wielkie i więcej do drapania, głaskania. Ale malutkie można podnosić. No wielkie też można podnosić, ale są trochę ciężkie. I zobaczcie, jeszcze tutaj ten kotek. No to jest piękne. No dobra, tutaj już mamy następny. Niestety nie wiem, jak ta rasa się nazywa, ale wygląda bardzo w sumie słodko, jak widzicie. Jest takie fajniusie, ja uwielbiam takie pieski, jak mają takie, zobaczcie, tak dużo sierści. I się tak fajnie dotyka, są takie milusie. Te co, no, te co mają trochę mniej, też są fajne, ale się trochę inaczej je głaszcze. A tutaj kotek. No to ten jest taki spoko. Tutaj też nie wiem, jak ta rasa się nazywa. Ale no, mi się wydaje, że ta rasa, no to kojarzy mi się z takiej rasy, takiej smutaśnej. Nie wiem, takie to takie spojrzenie. O, no ten no jest taki, kojarzy mi się, to jest jeszcze taki z psów takich, nie wiem, czy to jest ten pies, czy to jest pies bokserski. No, on mi się tak kojarzy z takim bokserskim psem, takim walczącym. A tutaj to takie, zobaczcie na oczy, takie odbijające i patrzące wam prosto w twarz. A tu taki ciusiek, więc to mi się podoba. O, to jest właśnie pies z takich, to jest taka rasa, które tutaj się rodzą, takie chyba małe tylko psy. No sami widzicie. O, te psy też mi się zawsze podobały. To jest słodkie zdjęcie. No zobaczcie, jeszcze taki słodki piesek. Jeszcze ta papuga. To też jest piękne. Te pieski też są słodziaste. O, nie jestem pewna, ale mi się wydaje, że to jest mops. Mopsy są w sumie spoko. O, tutaj kiciusiek.
No i tu jest golden. A tej rasy nie wiem, ale ta rasa też mi się tak wydaje taka smutaśna, taka... Ale nie obraźcie się na mnie, bo to była moja opinia. Jeżeli zgadzacie się ze mną, to zostawiajcie łapki do góry. No i subika. I z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Cześć!